Siema! Z tej strony The Forest. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W tym odcinku zagramy sobie w przebijanie gildii. No jak to przebijanie gildii? No dzisiaj przebijamy sobie gildię na tym serwerze, co widzieliście reklamę, co wstawiłem.
CraftMc.
No i dzisiaj jak oczywiście z Damianem przebijamy, nie Damian?
No raczej nie inaczej.
Dobra, no to co, robimy tutaj już armatkę. Ty Damian pisz cały czas info, nyny o, czy oni wbijają na teren, na ten, a ja już tutaj tworzę armatkę. Czekajcie, jak to było? Dobra. Tak, 8 dozowników. Normalnie im zrobimy tą. Metro, dobra, tak. Ja tutaj patrzę.
Nie, nikogo nie ma.
Cały czas tak patrz, żeby oni nie wbili czasem, bo będzie źle. Ty się też Damian, przypatrywuj, żeby nie było, że ty nie będziesz potem umiał, nie?
Dobra, czekaj.
Jedna kratka? Jedna kratka, dobra, to tak, czekaj. Tak, dobra. Tak, tak, tak. Weź czekaj, czekaj. A tam ile chce, tak? Mówił, coś tam słyszałem. O nie, jeszcze gravel, fuck, jak ja tego nie lubię. Dobra, kic tam. O, chodź tu Damian, teraz musisz mi tu pomóc. Tam, wykop tutaj, a nie, bo to samo wybuchnie, bo to chyba nie zniszczy armatki, bo na tym serwerze się tylko na gildii wybucha TNT. Dobra, tak. Tutaj chodź. O ja. Tu musisz z kowadła skoczyć, ej, Damian. Tu musisz z kowadła musisz skoczyć, bo to jest, bo ten z kowadła, tu jest kowadło i musisz skoczyć na ten. O, widzisz? Dobra, tak. Nie ma ich? Zobacz, patrz cały czas, czy ich nie ma, nie? Dobra, ja tutaj wbijam, ja tutaj włączam TNT.
Nie, nie ma.
Jezu, nie gadaj.
Ja się zdziwię, jak będą mieli przebitą
No, i właśnie w tej chwili zapomniałem jedną najważniejszą prawie rzecz. Zgadnij jaką.
obsydian.
<laughs> Nie.
TNT.
Nie.
Nie, nie wiem, no.
<laughs> No TNT, nie, no, proszek. Bo ten redstone do tego zbierania.
A.
Czekaj, sekunda, już jestem prawie w tym. Zaraz.
Dobra, zobaczymy, czy ktoś jest.
Co? Ty!
Nie.
Typ ten stracił 79 rankingu, a ten dostał typ 83 i asystę jeszcze dostał jakiś typ 15. Kurde, ile to jest tego rankingu? To jest stoniarki, tu są magazyn, dobra, tu jest magazyn.
Weź.
Tu jest proch. Czerwony proszek teraz. Home. Dobra, lecimy zaraz, Damian, przebijamy już zaraz. Sekunda. Teraz muszę obkrążyć to, mówisz, tak?
Ty.
Dobra. Czekaj, jak to było tutaj? Pokazywało. Aha, dobra, to tutaj muszę tak.
Oh no.
Tak, co dalej? Pierwszy raz tą armatkę robię, no to to jest właśnie minus. Tak, no.
Pierwszy raz?
O kurde, weź wykop jeszcze tutaj, albo dobra, już wykopię tutaj taką ścianę małą. Tak, czekaj, jak to było?
Kurde. Ty kurde, 500, 1500 w rankingu.
Jak to było?
Kozak.
Co nie?
No. Ja tylko 1100 coś.
Czy... <laughs>
Przynajmniej nie 1000, tak jak na początku.
Tak to ma być. No właśnie, co nie? Dobra, to było chyba tak.
Przynajmniej widać, że słaby nie jestem.
Raz, dwa, trzy. Jak tam było? Jezu, patrz, czy idą, bo ja się cykam, że oni tu wskoczą zaraz na siłkach i mnie zabiją. Dobra, tak, tak.
Nie.
Czekaj, chyba tak to ma być.
No wiesz, ja włączę tę siłkę, to już tyle.
Ale ty masz jedynkę, oni dwójkę i co będzie wtedy? Chyba jest dobrze wszystko. Teraz tutaj teraz obsydian. Tutaj przycisk.
Zepsułem. Żartowałem.
Sam teraz sprawdzę, bo się... Dobra. Ten $1 podłoga, ten się, z tym się klepałem.
Co, mówisz, że średni?
Chyba dobrze jest ta armatka zrobiona. Teraz jeszcze spojrzę tutaj, jak on to robi. No i chyba dobrze. Dobra, to co, sprawdzamy?
Dawaj.
No i w tym momencie źle zrobiłem, bo to muszę trochę w dół. Bo tutaj to już źle wygląda. Źle pójdzie te TNT. To muszę wykopać. Weź wyłącz ten telefon czy co, bo patrzę, że coś tam buczy ci. Powiadomienia wyłącz czy co.
Okej.
Dobra, raz, dwa, dwa.
Mówisz, masz.
No i zobaczymy pierwszy strzał. Kurde, jak teraz tam wyjść? Czekaj, muszę perełką. Dobra. Schowek sobie dobiorę od razu, żeby nie było.
Mogę strzelić?
No, tylko czekaj, muszę najpierw... No, naciśnij. A i to muszę... A nie, to na razie jeszcze nie powiększać. Teraz muszę włożyć TNT. A po stakach wstawię i tyle, nie? Co ja się będę tutaj oszczędzał?
No jak?
Czy muszę wziąć... A i wbijajcie na ten serwer, bo to fajny serwer jest. No, to nie jest taki...
Czekaj, sprawdzę, czy nie ma ich.
Pierwszy raz mi się jakiś serwer spodobał z gildiami, bo ja nie lubię, jak są edycje co chwilę i wtedy nie da się grać.
Nie.
Da się grać, ale że denerwuję się wtedy, bo nie da się tutaj rozwijać. Dobra, teraz naciśnij guzik. Zobaczymy, czy nie rozwali.
Nacisnąłem!
O coś.
O, co to było? Ja nie mogę. Wiesz co ja odwaliłem chyba?
Co?
A czekaj.
Co?
To chyba muszę jeszcze wykopać, bo źle tutaj zrobiłem, no bo te TNT wybucha tylko na terenie gildii, nie wybucha dalej. To tu muszę trochę lepszą dziurkę zrobić i teraz powinno.
Dziurkę musisz zrobić?
Jo, odsuń się, bo odperełkuję. O jak...
Ej!
Ej, ej, o, ej, ej!
A, dobra, to na nasz teren gildii.
Nie, gówno zrobi, są takie zabezpieczenia. Na koniec wam pokażę, jakie są zabezpieczenia. Dobra, tak, tak, tak i naciśnij guzik.
Nacisnąć? Nacisnąłem.
O, chyba widzę. O kurde.
Uuu.
A nie, dobrze, dobrze poszło. Dobra, naciskaj teraz cały czas. Muszę tutaj patrzeć.
Czekaj, sprawdzasz.
O, idzie, idzie, dawaj! Naciskaj cały czas. A nie tak cały czas, tylko co, jak wybuchnie, to wtedy. Nie? Nie tak cały czas, czekaj. Co jest? Uważaj, wybuchnie!
O!
Co jest?
O! O!
A bo tu... Dobrze, nie, że nie niszczy. O, dziura, dawaj, dawaj, dawaj. Także nie tak cały czas, wiesz o co chodzi, nie?
No.
Dobra, nie ma typa i dawaj metro robimy, dawaj metro.
O.
Ciśnij, ciśnij. Że jak wybuchnie, to wtedy strzelaj kolejny raz, nie? Ale pójdzie, patrz. Ole metro idzie, dawaj. <laughs> I ten Damian.
<laughs> Idzie jak kopaczka. <laughs> Jak podskoczył to.
1,5 HP, rozumiesz to?
Nacisnąć, czy najpierw musisz sobie ten życie od...
Czekaj. Czy... Naciskaj, naciskaj.
Żebym ciebie nie zabił <laughs> zaraz.
Oj, będzie, ale by było, jakbyś mnie zabił, co nie? Ale tu jakieś coś tutaj nie gra, bo tutaj coś...
U.
O kurde.
O, widziałem, że TNT.
Czekaj, czekaj. Czekaj, bo coś chyba tu mi nie gra, czy mi się wydaje. Wezmę trochę w dół pod... A, poczekaj, muszę chyba podwyżyć, bo teraz nie idzie daleko. Czekaj, czekaj, zaraz. Zaraz będziesz... The Forest, chcesz złoto? XD. Nagrywam przebijanie. Idziesz? Idziesz? <laughs> Jesteś na odcinku. Dobra, dobra, dobra.
Mogę nacisnąć?
O, <laughs> XD. Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz, zaraz. Tylko muszę to trochę w dół. Ale chyba ja źle teraz zrobiłem, ale dobra. Tak, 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 dobrze? Dobrze i teraz...
Nie chce mi się klepać teraz.
Powiedz, że nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Dobra, strzelaj!
Poszło! Bomba w drodze!
Ale idzie dobrze, jak kopaczka idzie, typie.
O.
Dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
No raz.
Kurde, no nie mam makra. No, o, wbiłem. O nie, o nie. Ale mnie wywaliło w górę.
O, cię wywaliło!
O nie, o nie, co ty zrobiłeś?
<laughs> Uciekaj!
Samo mnie TNT wywaliło, co nie? Patrz, czy jest typ, patrz, czy jest typ, nie? A kogo przebijacie? N, O. Nie ma nikogo? Nie ma na razie nikogo, no dobrze. Dawaj, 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 bo musimy metro całe zrobić.
Jeszcze trochę TNT jest.
No, no chyba dużo będzie, bo tam jest pustaka. Ładuj! O nie.
Uciekaj!
Idzie? No nie, co jest? Czekaj, czekaj, bo coś mi tu nie gra. Coś mi tu nie gra. No nie, ja nie chcę dozownika zniszczyć. Oj, nie.
Zobaczymy. Nie ma nikogo.
Dobra, teraz tak i tu mu chyba...
A myślałem, że się z kimś...
Teraz muszę chyba podwyżyć, czekaj. Chyba teraz pójdzie dobrze. Pójdzie? Pójdzie czy nie pójdzie? O kurde!
Uuu.
<laughs> Wasz wywaliło w górę, widziałeś to? Jedną tylko. Dobra, dawaj, strzelaj. Ognia! I pójdzie czy nie pójdzie?
Poszło.
Pójdzie czy nie pójdzie? Pójdzie czy nie pójdzie? Pójdzie daleko? O co chodzi?
Nie działa mój guziczek. Co zrobiłeś?
A. Dobra, już chyba. Chyba już wiem. <laughs> Nie działa mój guziczek. Strzelaj, strzelaj teraz, zobaczymy teraz.
<laughs> Uwaga, bomba w drodze!
O, ale teraz poszło.
O!
Bo poprawiłem kowadło, nie? O nie, znów puścił. Strzelaj, strzelaj. Ale idzie teraz piękne.
Piękna sprawa.
No, wbij się.
To w następnym odcinku, nie? Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do moich poprzednich odcinków. Nie zapomnijcie o tej łapce w górze, o tej subskrypcji. Ja bym znów dobili stówę, bo ktoś mnie znienubił, no bo było stuwa, a teraz 98 znów chyba, czy tam 90, nie wiem.
99. A może chyba już masz nawet znowu suba.
No.
Już nie wiem. Tak różnie masz.
No. Podpowiem wam jedną rzecz. Damian tworzy kanał. Wiecie o tym?
Nie, jeszcze nikt nie był wiedzieć.
No, Damian tworzy kanał, pomagam mu w tym, żeby stworzyć jakiś odcinek pierwszy. No i do zobaczenia. No i cześć. No i siema. No Damian, pożegnaj się, Damian.
Eluwa. Eluwa mordy.
Siema, cześć i elo.